Siema wszystkim. Właśnie zaczynam swoją wyprawę po Azji i na samym początku chciałbym Wam powiedzieć, jak będzie wyglądała. Będę w podróży ponad 3 miesiące, dokładnie 3 miesiące i 1 tydzień i już Wam pokazuję, jak będzie wyglądała. Jestem dokładnie na Phuket. Z Phuket lecę do Kualalumpur. Następnie z Kualalumpur lecę na Filipiny, do Manili. Z Manili na Palawan. Z Palawanu wracam z powrotem do Manili i lecę do Japonii. Ląduję w Osace, zostaję parę dni, lecę do Tokio, z Tokio lecę do Seulu. Z Seulu zostaję, wiadomo, parę dni, następnie lecę do Hongkongu. Będę starał się dostać wizę do Chin, gdzie i chcę wjechać do... jak to się nazywa tutaj? Dobra, mniejsza z tym teraz, bo tutaj jest słabo to napisane. Z Hongkongu następnie polecę do Wietnamu, do Ho Chi Minh, czyli starego Saigonu. Kupuję tutaj motor, cały Wietnam do Hanoi chcę przejechać na motorze, po drodze oczywiście zwiedzając. Poświęcę na to około 3 tygodni. Następnie wjeżdżam do Laosu. Po Laosie będę około tygodnia. Biorę samolot, lecę z Laosu do Bangkoku, z Bangkoku do Birmy. W Birmie zatrzymuję się w Mandalay. Po około 2 tygodni będę trenował lightweight. Następnie całą Birmę i Tajlandię chcę przejechać autostopem do Bangkoku. W Bangkoku biorę samolot, biorę pociąg i jadę do Kambodży. W Kambodży spędzę parę dni, zobaczymy, jak będzie, co się będzie działo i z Kambodży lecę na Sri Lankę. Na Sri Lance spędzę swoje święta i Sylwestra i tam zakończę właśnie swoją podróż. 3 stycznia wracam z powrotem na Phuket i na tym się zakończy. Siema wszystkim. Zaczynamy nowe podróże wojownika. Się normalnie nie mogłem doczekać tego dnia i wreszcie jest. Właśnie prawie spóźniłem się na swój pierwszy samolot. Przyjechałem 45 minut przed odlotem. Powiedzieli mi, że mam być godzinę wcześniej, ale że to akurat jest Phuket, to mnie wpuszczą. Całe szczęście. I właśnie od razu wsiadam do samolotu.
Pierwszy lot mam do Kuala Lumpur w Malezji. Zostaję tam na 4 dni i nie wiem, czy w sumie będzie tam tyle co robić. Brat mi mówił, że tam jest nudno. Zobaczymy. Później lecę na Filipiny. Na Filipinach będzie zdecydowanie co robić. Także tego się na pewno nie mogę bardzo doczekać. No i doleciałem do Malezji. Lot minął mi bardzo szybko. Od razu usnąłem, obudziłem się, jak wylądowaliśmy praktycznie. Idę szybko odebrać swój bagaż. No i co, przepakowuję się szybko, żebym miał wszystko w jednym plecaku, bo z podręcznym nie byłoby mi wygodnie, żebym musiał nosić dwa plecaki. Biorę metro, jadę do hotelu. Prawdopodobnie nie pozwolą mi się jeszcze tam zameldować. Znaczy jadę do hostelu, bo mam hostel wynajęty. Od 15 dopiero mogę się zameldować. Także zostawię bagaże i ruszam w miasto. Muszę kupić na pewno kartę z internetem. Muszę wymienić pieniądze. No i zobaczymy, co dalej. Ponieważ jest to pierwszy filmik z mojego wyjazdu, od razu muszę podziękować wszystkim, którzy dołożyli do tego cegiełkę. Czyli jest to każdy z Was, każdy, który ogląda moje vlogi, każdy, kto wysyłał mi pieniądze na Patronite, na PayPal. Oczywiście bardzo dziękuję firmie Polish Fighters za pierwszą edycję koszulek. Dziękuję bardzo SIBIGA Fight Gear, którzy zrobili drugą edycję koszulek, które dopiero są do kupienia. Także na końcu filmu zobaczycie, można zamawiać. Jest to dołożenie cegiełki do mojego wyjazdu. Dziękuję Wam naprawdę wszystkim, bo to dzięki Wam jest ta podróż. W każdym odcinku z danego miejsca, gdzie będę starał się Wam przekazać parę informacji, że jeżeli ktoś z Was będzie się tu wybierał, żeby po prostu wiedział co i jak. Pierwszą taką ważną informacją jest dostanie się z lotniska do centrum. Ja wybrałem metro, ponieważ jest to najlepszy środek transportu moim zdaniem. I już Wam pokażę, jak to wygląda i ile kosztuje. Na lotnisku kupuje się taką oto kartę. Koszt to 120 zł. Obejmuje to dojazd z lotniska do centrum i powrót na lotnisko, plus dodatkowo 2 dni mogę jeździć praktycznie wszystkimi liniami, ponieważ jest ich 9 A o, tutaj dokładnie jest ich 9, ale ten bilet obejmuje 7. No ale myślę, że to jest super opcja. No i nareszcie dotarłem do mojego pokoju. Mam dolne kojo. <laughs> Taki pokój, mieszka nas tutaj. Teraz jest chyba 7 osób. Moje łóżko górne jest wolne, także dobrze. No i co, ogólnie jest spoko. Zobaczymy, jak będzie 3 dni. Klimatyzacja też jest. Jakoś dam radę. I tak będę tylko tu spał. A ogólnie budynek zajebisty. Mamy fajny basen, jest siłownia w całym centrum Kuala Lumpur. Także nie mogę narzekać. Za 3 noce dałem 55 zł. Myślę, że bardzo fajnie. W takim wieżowcu mieszkam na 32 piętrze. Spoko jest, bo same centrum.
Sprawa z tym pokazem fontan wygląda tak. Szału nie robi, ale jest ładne. Jeśli i w ogóle widok zajebisty, naprawdę dużo osób tu przychodzi. Jeśli ktoś z was będzie w Malezji, będzie miał ochotę zobaczyć, mi powiedzieli, że się zaczyna o 7:30. Tak naprawdę o 7:30 te fontanny się dopiero rozgrzewały, że tak powiem. Nic się ciekawego nie działo, świeciło, coś tam lało, ale nic szałowego. O 8:00 zaczął się pokaz, który trwał jakieś, nie wiem, 15 minut. Teraz od 10 minut jest cały czas tak samo, dlatego się stąd zawijam. Jak na razie bardzo mi się tu podoba. Nie ma jakiegoś takiego mega szału. Wiedziałem, że Malezja będzie krajem, który będzie z tej dolnej półki, ale jest spoko. Jest dużo lepiej niż myślałem. Wy pewnie tego nie zobaczycie, ale właśnie dwóch gości sobie skoczyło na spadochronach z tej wieży. Ale zajebista sprawa. Idę właśnie na Chinatown. Miałem jechać metrem, ale stwierdziłem, że się przejdę, bo lubię chodzić po dużych miastach w nocy, bo fajnie wszystko świeci. Lubię to oglądać. I ile tu jest kurwa bezdomnych. Masakra. Naprawdę w Tajlandii, na ulicach Bangkoku, gdzie jest podobno bieda, w ogóle tego nie widać w porównaniu do tego, co jest w Kuala Lumpur. Tu na każdej ławce śpi bezdomny. Jest ich tu naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Skręć w lewo.
Dotarłem właśnie na Chinatown. Zaraz zobaczycie, co tu jest. Wszystko to samo praktycznie, co w Tajlandii. Kurde, przyszedłem tu bardziej z myślą o tym, że coś tu zjem. A widzę, że tu na razie to jest tylko targ. Wszedłem właśnie na napój z trzciny cukrowej. W Tajlandii piłem to wiele razy i bardzo to lubię. Jest bardzo dobre. Sok z trzciny cukrowej to praktycznie woda z cukrem. <laughs> Ale bardzo smaczne. No i takiej ulicy właśnie szukałem. Tylko wózki, plastikowe stoliki i street food. Najlepsze, co może być.
To mam do jedzenia. Jajko, kurczaczek, ryż, ogórek. Smoko nawet. I za 10 zł. Idę właśnie na metro i zbieram się do chaty wrzucić dla was tego vloga. Co dzisiaj widziałem? Widziałem wielkie bogactwo i wielką biedę. Naprawdę w okolicy dwóch wież, Twin Tower, ludzie śmierdzą pieniędzmi. Widać normalnie, że mają, że no jest tam i fajne samochody jeżdżą, ludzie porządnie ubrani i widać poziom wysoki. Przeszedłem 15 minut dalej, bo wszedłem na Chinatown. Normalnie ulice pełne bezdomnych ludzi. I to naprawdę nie wyglądało to fajnie. No aż powiem tak, że jestem, nie wiem, nie mogę powiedzieć przerażony, bo ja się nie bałem. Ale jest to straszne, ile ludzi mieszka tu na ulicach. Nie żebrali, bo nikt ode mnie nic nie chciał, bo mijałem naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy spali tam, siedzieli i nic nie robili. No po prostu mieszkali. Ale naprawdę niefajny widok. Mogę stwierdzić, że na ulicach Malezji, znaczy na ulicach Kuala Lumpur jest duża bieda. Czym to jest spowodowane? Nie wiem. Dobra, no to co? Koniec tego vloga. Kolejny będzie w niedzielę. Na koniec tylko pamiętajcie, żeby komentować, zostawiać łapki, bo moja przygoda będzie trwała 3 miesiące i tydzień. Będzie się dużo działo, dlatego chcę, żeby było boom. <laughs> Chcę, żeby dużo się działo na kanale, żeby dużo subskrybentów mi doszło i tyle. I jeszcze na sam koniec przypomnę tylko, że sprzedaję koszulki, które będą cegiełkami do mojej podróży, ponieważ będzie bardzo długa. Jak się komuś spodoba, piszcie maile, wszystko powiem co i jak. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdrawiam.